Poniedziałkowe cześć z księgarni Natuli. Poniedziałkowy przegląd nowości. Do księgarni przyszło 5 nowych książek. 3 książki przysłało wydawnictwo Dwie Siostry, a 2 książki wydawnictwo Debit. Ta przesyłka od dwóch sióstr to książka Wyjaśnij to Lotko, z pozdrowieniami Żyrafa oraz Co robią uczucia. Książka autorstwa Martyny Skibińskiej dla uczniów pierwszych klas podstawówki. Z tego co widzę, książka detektywistyczna, rozwikłanie jakiejś zagadki. Lotka ma 11 lat, chodzi do 5. klasy, lubi ubierać się na czarno, wtedy łatwiej jest wtapiać się w tło i udawać swój cień. No i widzimy też w opisie, że będzie jakaś zagadka i będzie śledztwo. Od dwóch sióstr Lotka. I dla młodszych czytelników z pozdrowieniami Żyrafa. Powiem Wam, że mam to pierwszy raz w ręce i już mi się bardzo podoba, bo urzekające w ogóle ilustracje i sam pomysł. Jest żyrafa, pan żyrafa, który jest samotny. Zdążyłam przeczytać sobie krótki opis z tyłu, który jest samotny i postanawia zaprzyjaźnić się korespondencyjnie z kimś, a tym kimś jest pingwin. Świetne ilustracje, niewiele tekstów, w sam raz dla dzieci, które dopiero uczą się czytać. Wydaje mi się, że to bardzo ciekawe. Tina Oziewicz, Co robią uczucia? Też wrześniowa premiera od dwóch sióstr. Ilustracje Aleksandry Zając. Piękny papier. Świetne ilustracje. Co robi radość, co robi wdzięczność i lęk, czyli mamy ponazywane emocje, które są uosobione. Spokój, głaszczę psa. Okej, no to już wiemy, o co chodzi w tej książce. Smutek otula się kocem. Co robią emocje, kiedy mają wolne? Aha, no to już wiemy trochę więcej. Bardzo ciekawa nowość. A z wydawnictwa Debit mamy kolejną część serii o Mai i Kacprze. Maja i Kacper rosną zdrowo. Niezbędnik zdrowego odżywiania oraz Sekretne życie wirusów. Maja i Kacper rosną zdrowo to kontynuacja serii, którą lubicie. Część Maja dorasta i Kacper dorasta, które opowiadają o dojrzewaniu. Tym razem wydawnictwo Debit wydaje książkę o odżywianiu. Niezbędnik zdrowego odżywiania. Książkę napisała endokrynolog pediatra. Mowa jest o Kacprze, z którego pewnego dnia w szkole wyśmiewają się koleżanki. I cała książka wyjaśnia dzieciom, Zdrowe odżywianie i zdrowy tryb życia. A Sekretne życie wirusów dla młodszych dzieci. Bardzo kolorowa i ciekawie wydana książka o tym, co to są właściwie te wirusy i gdzie możemy je znaleźć. Zobaczcie, jakie ciekawe ilustracje. Elementy budowy wirusów, jak się rozmnażają wirusy. Przegląd wirusów. Słuchajcie, to są takie nazwy i takie terminy, że to ja nawet się mogę z tego wiele nauczyć. Książka, która dziś na pewno się przyda. Wszystkie te książki są już dostępne na naszej stronie natuli.pl. A my widzimy się za tydzień. Pa, pa.